Nazywam się Joanna Sendłak. Chciałam Państwa serdecznie zaprosić na wystawę do Galerii Schody, która trwa od 28 stycznia do 8 lutego 2013 roku. Obrazy, które pokazuję na wystawie w Galerii Schody, to są moje najnowsze prace, które namalowałam w ciągu ostatniego roku. Proces malowania jest bardzo złożony i trudny do opisania. Wydaje się, przynajmniej w moim wypadku, że wymaga dużej, dużej koncentracji i polega też na kontemplowaniu zjawisk, które postrzegamy jakby pozazmysłowo. Dotykamy świata, koloru, światła, jakichś błysków w plenerze, które się pojawiają niespodziewanie i przetwarzamy te zjawiska na obraz, który powstaje. I dzięki temu, że staje się gotowym obiektem, umożliwia to nam, artystom, komunikację z widzem, z odbiorcą.